Znacie grę Big Rigs? Dzieło Stellar Stone jest uważane za najgorszą grę wszechczasów, zdobywając rekordowe osiem punktów na Metakrytyku. Dorzućmy do tego jeszcze grę Desert Bus, chyba najnudniejszą grę w historii, w której żeby zdobyć tylko jeden punkt trzeba było spędzić osiem godzin wyłącznie na monotonnej jeździe. Co otrzymamy z takiego połączenia? Zapraszam do oglądania. Desert Rigs powstał czternastego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku jako żart androidowego dewelopera Freebacka. Postanowił on wydać na sklep Google Play możliwie najgorszą grę wyścigową, łącząc kultowego już Big Rigs Over the Road Racing z równie kultowym Desert Bus. Efektem tego jest jakimś cudem wciągająca gra opierająca się na prostych, wręcz banalnych zasadach, a mianowicie zadaniem gracza jest przejechanie jak najdalszej trasy naszym osiemnastokołowcem. Do wyboru mamy dwa poziomy trudności, trudny oraz szalony, różnią się one przede wszystkim sposobem sterowania pojazdem. Na drodze staną nam różnego rodzaju przeszkody, takie jak lampy, drzewa czy nawet całe budynki, ale nie musimy się nimi martwić, podobnie jak w tytule od Stellar Stone nie zaimplementowano detekcji kolizji, więc możemy śmiało przejeżdżać przez te bariery. Jedyne, co może nas zatrzymać, to fakt, że nasz pojazd samoistnie skręca w prawo, jeśli tego nie skorygujemy, wypadniemy z trasy i zakończymy podróż, otrzymując znany z Big Rigs już puchar z napisem Jesteś zwycięzcą. Warstwa graficzna nawiązuje do obu tytułów. Z pustynnego busa mamy przede wszystkim naszą piaszczystą trasę, natomiast z gry o ciężarówkach interfejs, liczniki u boku ekranu czy modele. Natomiast oprawa dźwiękowa z oczywistych względów Big Rigs nie posiadało audio, pochodzi wyłącznie z gry na Mega Drive'a. Przejdźmy zatem do rzeczy, czyli dlaczego w tytule napisałem, że jest to najlepszy crap. Ponieważ doskonale zdaję sobie z tego sprawę i daję o tym znać już od pierwszego uruchomienia. To piękna laurka i hołd w stronę wszystkich tych zagrajkraperów, którzy grając we wszystkie te barachła dostarczają nam rozrywkę. A zatem w mojej skali ocen gra Desert Rigs otrzymuje znak równa się, ponieważ wbrew pozorom nie jest złą grą, lecz dobrą tym bardziej nie. To po prostu gra, która jest crapem, lecz nie przejmuję się tym wcale, przez co nie mogę być na nią zły. I to tyle w pierwszej recenzji na tym kanale. Co wam się w nim podobało, a co wręcz przeciwnie. Koniecznie podzielcie się tym w komentarzu. Przy okazji chciałbym pozdrowić Mata z kanału Mat. Do zobaczenia.